Wilkowo. Nazwa niemiecka Wilkendorf. Wokół Zamku Kętrzyńskiego Zakon Krzyżacki zakładał szereg drobnych majątków rycerskich, tak zwanych dóbr służebnych, których posiadacze zobowiązani byli do gotowości zbrojnej na każde wezwanie. Lokowano je na dogodnym prawie chełmińskim, zapewniającym dziedziczenie także w linii żeńskiej, a przy tym udzielano aż piętnastu lat wolnizny podatkowej, bo kraj był puszczański i trzeba było wiele wysiłku, aby ziemia dawała plony. Po wojnie trzynastoletniej tysiąc czterysta pięćdziesiąt cztery do tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć, która wszystko tutaj zniszczyła, a jeszcze bardziej po wojnie polsko-krzyżackiej z lat tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia jeden, gdy szczególnie ucierpiały i wyludniły się okolice Kętrzyna, w dawnych majątkach rycerskich częstokroć osadzano chłopów, przybyszów z Mazowsza. Oni to właśnie nazwali swoją wieś Wilkowem, co Niemcy pisali jako Wilkendorf, czyli wieś Wilkowo. Na koniec dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku utworzono w Wilkowie samodzielną parafię katolicką i zbudowano kościół, a przy nim założono cmentarz. Była to sporej wielkości wieś, która już w tysiąc osiemset dwudziestym roku liczyła dwadzieścia pięć chałup i dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu mieszkańców, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pięciuset siedemdziesięciu czterech mieszkańców. Zagród chłopskich było siedemnaście, przeciętnie wielkość gospodarstw wynosiła osiemdziesiąt hektarów. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku zbudowano dwuklasową szkołę. Istniała duża cegielnia wykorzystująca miejscowe pokłady gliny. We wsi była poczta i sklep spożywczy. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wkroczyli tutaj czerwonoarmiści, wszystkich mężczyzn do siedemdziesiątego roku życia, a także młode kobiety, wśród nich nauczycielkę o nazwisku Salomon, deportowali na Syberię.
Od jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku pięćdziesięciu uczniów rozpoczęło naukę w trzech klasach miejscowej szkoły. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku założono bibliotekę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku zbudowano ośmioklasową szkołę. Powstała też wówczas rolnicza spółdzielnia produkcyjna. Od tego czasu w Wilkowie nastąpiło wiele zmian. Ostatnie lata to rozwój Wilkowa. Wybudowany został między innymi stadion. Społeczeństwo ufundowało dwa pomniki. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Wilkowo obchodzi sześćset pięćdziesiątą rocznicę powstania.
Witajcie, jestem Adrian. Życzę, żeby Wilkowo się nie zmieniało i pozostało takie same, bo jest super.
Nazywam się Kacper i chcę, żeby w Wilkowie powstało kino.
Cześć, jestem Kacper i chciałbym, żeby w Wilkowie powstał Orlik.
Moje życzenie dla Wilkowa to, żeby był, powstało centrum handlowe.
Zobacz, sukienka na przecenie.
Ty naprawdę? Ty, mój rozmiar kupuję.
Dawaj, chodźmy.
Poczekaj, zaraz coś dla ciebie znajdziemy.
Dobra.
Ty patrz, wszyscy na pięćdziesiąt procent!
O!
Nazywam się Patrycja i chciałabym, żeby kiedyś w Wilkowie znajdował się McDonald's.
Mmm, mam smaka na maka.
Nazywam się Daria i chciałabym, żeby w Wilkowie powstało zoo.
Nazywam się Maja i chciałabym, żeby Wilkowo było miejscem, w którym mogą spełniać się marzenia.
Nazywam się Julia i chciałabym, żeby w Wilkowie było więcej y, rodzin.
Nazywam się Hania i chciałabym, żeby w Wilkowie powstał park linowy.
Cześć, jestem Kuba i chciałbym, żeby w Wilkowie powstał supermarket.
Cześć, jestem Michał. Chciałbym, żeby w Wilkowie powstał drapacz chmur.
Jestem Ola i chciałabym, żeby w Wilkowie powstał park rozrywki.
Dawaj! Woo, jupi! Jej, ale fajnie! Juhu!
Nazywam się Nikola i chcę, żeby środowisko było zadbane.
Ratunku, pożar! Ratujcie!
Cześć, jestem Kornelia. Chcę, żeby w Wilkowie była miła atmosfera, nikt się nie kłócił i nie było żadnego obgadywania się.
Jestem Roxana, chcę, aby powstało takie wilkowskie jezioro, żebyśmy nie musieli nigdzie dojeżdżać i mieć je tutaj na miejscu.
Nazywam się Marta i chcę, żeby w Wilkowie powstał teatr.
Nazywam się Alicja i chcę, żeby w Wilkowie powstał park trampolin.
Mam na imię Agata i chciałabym, żeby Wilkowo istniało drugie sześćset pięćdziesiąt lat.
Zapraszamy do Wilkowa!